W ostatnich latach przez Lecha Poznań przewinęło się, brzydko mówiąc, wielu młodych piłkarzy i wielu z nich zrobiło dobre, bądź nadal robi bardzo dobre kariery, no bo wciąż są młodzi.
Specjalny prezent od sponsora kanału BETFAN. Z kodem NGNW10 bądź po kliknięciu w link pod filmem otrzymujecie bonus nawet do 200%, a do tego dostajecie 10 zł freebetu. Uwaga, teraz najlepsze. Nie ma żadnych warunków obrotu.
Były transfery za miliony euro z Lecha Poznań na zachód, były debiuty w reprezentacji Polski. Można powiedzieć, że Lech od czasu do czasu dostarcza jakiegoś takiego zastrzyku tej młodości, tej młodej fantazji młodzieńczej do chociażby reprezentacji Polski. No już teraz mówi się, że latem tego roku z Poznania może wyfrunąć kolejny talent, czyli Filip Marchwiński za grube miliony euro. Zobaczymy. Ale dzisiaj ten film nie traktuje o tych młodych piłkarzach Lecha, którym wyszło, którzy gdzieś tam przebijają się na zachodzie, którzy cały czas tą swoją pozycję starają się umocnić w świecie piłki nożnej. Dzisiaj będzie o młodych piłkarzach Lecha, którzy w tym Lechu byli, coś tam zagrali, wydawało się, że może być z nich coś więcej, ale w pewnym momencie te ich kariery no nie poszły zapewne tak, jak oni sami sobie to wyobrażali. Gdzie oni dzisiaj są? Co się z nimi dzieje? Gdzie grają? W tym filmie poznacie odpowiedzi na te pytania. Więc już nie przedłużam. No i jedziemy z tematem, zaczynamy.
Szymon Drewniak, 30 lat, w Lechu Poznań rozegrał 48 meczów, strzelił 2 gole i zaliczył jedną asystę, a do tego zdobył Mistrzostwo Polski w sezonie 2014-2015. Pomocnik nigdy nie wybił się ponad przeciętność w polskiej piłce. Swoje najlepsze sezony zanotował w barwach pierwszoligowego Chrobrego Głogów. W Ekstraklasie najlepsze liczby zrobił w Górniku Łęczna, z którym w sezonie 2016-2017 spadł do pierwszej ligi. To były jeszcze czasy Franciszka Smudy. Latem 2017 roku Michał Probierz ściągnął go do Cracovii, w której jednak furory nie zrobił. Później Drewniak zszedł już klasę niżej. W pierwszej lidze grał przez kilka lat z małą przerwą na ponowne występy w Ekstraklasie w barwach Górnika Łęczna w sezonie 2021-2022. Ponownie skończyło się spadkiem do pierwszej ligi. Później był transfer do Chojniczanki Chojnice, a od tego sezonu Drewniak reprezentuje barwy trzecioligowego Górnika Polkowice. Tomasz Dejewski, 28 lat, w Lechu Poznań rozegrał 19 meczów i strzelił jednego gola. Co ciekawe, ma w swoim CV dwa mecze w barwach Kolejorza w Lidze Europy, oba przegrane z Benficą Lizbona. Lech ściągnął go z pierwszoligowej Warty Poznań, ponieważ przy bułgarskiej były spore problemy z defensywą. Trener Żuraw dawał mu szansę na zaprezentowanie swoich umiejętności, ale bardzo szybko okazało się, że to po prostu nie jest poziom Lecha. Latem 2021 roku Dejewski zamienił Poznań na Łódź, a dokładnie to na pierwszoligowego Widzewa, w którym występował tylko przez sezon. Dał się zapamiętać jako strzelec gola na 2-2 w 87 minucie derbów z ŁKS-em. Latem 2022 roku trafił do drugoligowej Raduni Stężyca, w której występuje do dziś. Do tej pory 40 meczów i 2 asysty. Marcin Wasielewski, 29 lat. W Lechu Poznań boczny obrońca skrzydłowy rozegrał 20 meczów i strzelił jednego gola. Latem 2019 roku opuścił Kolejorza i przeniósł się do walczącej o awans Termaliki Nieciecza. Po dwóch sezonach spędzonych na zapleczu Ekstraklasy w końcu udało się trafić do elity. Termalica w sezonie 2021-2022 jednak Ekstraklasy nie podbiła. Zresztą tak samo jak i Wasielewski, który rozegrał wówczas 15 meczów i zaliczył jedną asystę. Po spadku trafił do GKS-u Katowice, w którym występuje do dziś. Do tej pory 53 mecze, 1 gol i 5 asyst. Na razie jednak na awans do Ekstraklasy się nie zapowiada. Paweł Tomczyk, 25 lat, w Lechu Poznań 34 mecze, 5 goli i 3 asysty. Mistrzostwo Polski zdobyte, ale z Piastem Gliwice, w którym przebywał na wypożyczeniu. Tylko że on do tego sukcesu dołożył bardzo małą cegiełkę. 4 mecze i 2 gole w spotkaniach z Koroną i Cracovią. Lech wypożyczył go jeszcze do Stali Mielec, w której grał więcej niż w Piaście, ale strzelił mniej. W 11 meczach Ekstraklasy tylko jedna bramka. W końcu w styczniu 2021 roku Tomczyk zawitał do pierwszoligowego Widzewa. Na tym poziomie też nie zachwycał skutecznością. 32 mecze i tylko 5 goli. W końcu transfer do Rumunii, do Mioveni. Tu też nie pykło. 11 meczów i 1 gol. Następnie druga liga rumuńska i to samo. 12 meczów i 1 gol. Nie pozostało nic innego jak powrót do Polski. Padło na Polonię Warszawa. Na poziomie drugiej ligi Tomczyk w końcu coś postrzelał, ale po awansie znowu się zaciął i przypomniał, że bardziej z niego taki defensywny napastnik. A przecież Polonia potrzebuje bramek do utrzymania w pierwszej lidze. Tymoteusz Klupś, 23 lata, w barwach Lecha Poznań 32 mecze, 1 gol i 2 asysty. Swego czasu uznawany za spory talent. W Ekstraklasie debiutował przed 18 urodzinami. Do tej pory jednak nie spełnił pokładanych w nim nadziei. W jednym z wywiadów twierdził, że duży wpływ na jego rozwój miały kontuzje i gdyby nie one, to dzisiaj byłby na poziomie chociażby Jóźwiaka czy Puchacza. Lech wypożyczał go do Piasta, ale tam Klupś zaliczył tylko 2 epizody na boisku. W końcu latem 2022 roku wypuszczono go z Poznania i poszedł w świat. Trafił do Sosnowca. W pierwszoligowym Zagłębiu jednak też mu nie poszło. 28 meczów, gol i asysta. W styczniu tego roku jego kontrakt został rozwiązany, a Klupś udał się do trzecioligowej Unii Swarzędz. Być może tutaj w końcu zaprezentuje swoje umiejętności i ta jego kariera jeszcze wyjdzie na prostą. Zobaczymy. Hubert Sobol, 23 lata, w Lechu Poznań tylko 4 mecze i 1 asysta. Dużo lepiej szło mu w rezerwach Kolejorza, w których w 50 meczach strzelił 24 gole. Latem 2021 roku młody napastnik przeniósł się do Wisły Kraków, w której za dużo sobie nie pograł. Biała Gwiazda zaczęła chłopaka wysyłać na wypożyczenia do pierwszoligowców. Był Stomil Olsztyn i Górnik Łęczna. W obu tych klubach jednak Sobol nie porywał. Ostatecznie latem 2023 roku odszedł z Wisły do drugoligowego KKS-u Kalisz. I to był strzał w dziesiątkę. Na drugoligowych boiskach chłopak w końcu się odblokował i zaczął strzelać bramki.
Do tej pory 18 meczów i 13 goli. Jeśli dalej tak będzie ładować, zostanie królem strzelców, to kto wie, być może jeszcze usłyszymy o Sobolu, chociażby w kontekście jakiegoś klubu z Ekstraklasy.
Nie ukrywam, że ten film powstał trochę na kanwie filmu, który pojawił się na tym kanale i traktował o losach talentów, młodych talentów z Legii Warszawa. No dzisiaj już nie takich młodych, no chociażby Ariel Borysiuk czy Daniel Łukasik. Właśnie wtedy poruszyłem temat tych piłkarzy, którzy kiedyś byli w Legii. Powiedzmy, że zapowiadali się, że być może zrobią wielkie kariery, a te ich losy potoczyły się różnie. No i wylądowali obecnie w takich klubach, jakich wylądowali. O ile jeszcze Łukasik jest w kadrze Śląska, o tyle Ariel Borysiuk już kopie piłkę w Hutniku Warszawa. Natomiast wracając do Lecha, to wtedy pod tamtym filmem pojawiło się od Was wiele komentarzy, że Lipiński, jak mógłbyś zrobić coś podobnego o Lechu Poznań? Tylko pomyślałem sobie, że po co mam znowu opowiadać o losach tych młodych piłkarzy, którym wyszło, którzy z Lecha udali się w świat wielkiej piłki i powiedzmy, że jakieś te kariery cały czas robią. W końcu przecież śledzicie ich losy, wiecie gdzie grają, widzicie ich czasami w reprezentacji Polski. To są nazwiska, które są, brzydko mówiąc, oklepane, znamy ich dzieje i wydaje mi się, że nie było sensu po prostu poruszać znowu ich tematu w tym filmie. Dlatego postanowiłem, że postawię na kiedyś, niegdyś talenty, które dobrze się zapowiadały w Lechu, a teraz skończyło się tak, jak się skończyło i te ich losy niekoniecznie dobrze się potoczyły. To znaczy jedni zrobili trochę lepsze te kariery, inni robią trochę gorsze, wiadomo jak to w świecie piłki. Natomiast też nie ukrywam, że do tego filmu natknęło mnie, że trafiłem po prostu przeglądając informacje w internecie na to, że Tymoteusz Klupś trafił właśnie do tej Unii Swarzędz i tak sobie pomyślałem, matko, przecież ja go jeszcze jakiś czas temu na boiskach Ekstraklasy oglądałem, pamiętam jaki był szum wokół niego, jak mówiło się, że to może być kolejny chłopak, który z tego Lecha za grube miliony wyfrunie. Czy to jest ten moment, w którym powinienem zakończyć ten film? Wydaje mi się, że tak, bo znowu nie wiem czemu rozgaduję się na koniec. W każdym razie, jeżeli tu nadal jesteś ze mną, drogi widzu, dziękuję Ci z całego mojego serduszka piłkarskiego. Dzięki za to, że jesteś, że słuchasz, że oglądasz, że czasami klikniesz tą łapkę w górę, podziękujesz, napiszesz komentarz. I to jest najwyższy moment, żebym skończył ten film. Dzięki wielkie, trzymajcie się. Do zobaczenia.